Hej! Czasem hulajnoga stawia opór przy złożeniu. Pokażę Ci na tym filmiku, jak łatwo i bezpiecznie ją złożyć. Przy okazji pokażę Ci, jak wymienić dźwignię mechanizmu składania na przykładzie hulajnogi Frugal Comfy Plus. Zapraszam. Aby sprawnie złożyć hulajnogę Comfy, należy przy odciąganiu dźwigni mechanizmu składania sztycę pociągnąć lekko w drugą stronę. Dzięki temu możemy ją złożyć. Niestety czasem jednak hulajnoga stawia nam opór. Wtedy należy spryskać najlepiej suchym smarem mechanizm składania. Dzięki temu cały mechanizm działa jeszcze sprawniej. Aby wymienić połamaną dźwignię mechanizmu składania w modelu Comfy Plus, należy zdjąć najpierw osłony, aby dostać się do bolców, które utrzymują połamaną dźwignię. W tym celu musimy w pierwszej kolejności zdjąć odblaski delikatnie, aby ich nie przerwać z jednej i z drugiej strony. Następnie imbusem o rozmiarze 2,5 wykręcamy śruby. Następnie, posługując się cienkim narzędziem, musimy usunąć zaczepy bolców. W tym celu wkładamy je pomiędzy zaczep a bolec i delikatnie, uważając, żeby nie zgubić, odpinamy obydwa. Następnie, używając młotka, jak również można tego samego imbusa użyć do wybicia obydwu bolców, po czym wyciągamy połamaną dźwignię. Montujemy nową dźwignię, a następnie bolce umieszczamy w otworach, celując tak, aby przeszły również przez otwory wykonane w dźwigni. Następnie zakładamy zaczepy i składamy wszystko z powrotem. Zakładamy zaczepy, delikatnie wsuwając. Następnie zakrywamy, pamiętając, że z tej strony idzie kabel. Przechodzi on przez te specjalne otwory. Składamy, kręcimy i zaklejamy. Właśnie w ten sposób składamy hulajnogę oraz wymieniamy dźwignię mechanizmu składania. Mam nadzieję, że filmik był dla Ciebie przydatny. Cześć!